Cześć. Witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Wyobraź sobie, że masz taki dzień, w którym wszystko idzie po nowemu. Wstajesz trochę wcześniej niż zwykle, robisz swoje śniadanie, zamiast kawy i ciastek odpisujesz na ważnego maila. Mówisz jedno małe nie tam, gdzie zwykle byś się zgodził albo zgodziła. Może nawet usiądziesz do projektu, który odkładałeś albo odkładałaś od miesięcy. I przez chwilę jest takie wow, to chyba jest ta nowa wersja mnie. A potem mijają dwa, trzy dni i nagle budzisz się w starym scenariuszu. Znasz to? Znów scroll zamiast ruchu, znów zgadzasz się na to, czego nie chcesz, znów przekładasz ważne rozmowy, decyzje, znów sięgasz po stary mechanizm uspokojenia, jedzenie, seriale, cokolwiek. I nagle pojawia się to bardzo toksyczne zdanie. Widzisz? Ty się do zmian nie nadajesz. Zawsze wracasz do punktu wyjścia. Jesteś po prostu takim człowiekiem. Jeśli brzmi to jak twoja wewnętrzna narracja, chociaż czasami, to ten odcinek jest właśnie o tobie. I dzisiaj porozmawiamy o tym, czym jest stara wersja ciebie. Dlaczego ona nie odpuszcza bez walki. Zobaczysz, że to nie jest zły charakter, tylko mechanizm twojego układu nerwowego. Opowiem o wewnętrznym sabotażyście z trochę innej perspektywy, nie jako wroga, ale jako strażnika, który nie rozumie, że czasy się zmieniły. A na końcu dostaniesz ćwiczenie, które możesz zrobić w domu. Nowy kontrakt z wewnętrznym sabotażystą. Bez cukru, bez bajek, za to bardzo szczerze. A zatem usiądź wygodnie, weź sobie głęboki wdech i wydech i zaczynajmy. Zacznijmy od nazwania rzeczy po imieniu. Kiedy mówię stara wersja ciebie, nie mam na myśli złego, leniwego, słabego ciebie. Mam na myśli zestaw nawyków, odruchów i reakcji, które powstały po to, żebyś kiedyś mógł, mogła przetrwać. To jest ta część, która wchodzi w relacje, które znasz. Wybiera znane emocje, nawet jeśli są bolesne. Reaguje na konflikt tak, jak było bezpieczniej w domu. Trzyma cię w pracy, której nie lubisz, bo kiedyś jedyne, co liczyło się w domu, to bezpieczeństwo. I twoja stara wersja lubi przewidywalność, lubi schematy, lubi wiem, czego się spodziewać. Nawet jeśli to przewidywalne jest męczące, bolesne i małe. Stara wersja ciebie nie jest demonem. To jest autopilot, który ma w sobie coś w stylu tak robimy od dwudziestu do trzydziestu lat. Jakoś żyjemy, więc po co ryzykować? I teraz wchodzisz ty. W kursach, terapiach, książkach, medytacjach z ideą chcę żyć inaczej. Chcę żyć w rzeczywistości dwa zero. I na poziomie świadomego umysłu super. A na poziomie podświadomości wszystkie możliwe alarmy.
Wyobraź sobie, że w środku ciebie jest system alarmowy zaprogramowany lata temu. I wtedy pewne zachowania były naprawdę potrzebne. Być cicho, nie wychylać się, nie mówić, nie mówić co czujesz, nie prosić, nie chcieć za dużo, bo tak było bezpieczniej. A dzisiaj jesteś dorosły, dorosła, żyjesz w zupełnie innym świecie. Masz inne zasoby, a system wciąż odpala te stare syreny. I robisz coś nowego, na przykład stawiasz granice, mówisz coś szczerze, przyjmujesz wyższą stawkę, odmawiasz, zgłaszasz się do czegoś ważnego i nagle w środku ścisk, panika, napięcie, wyrzuty sumienia, myśli typu za dużo, po co, po co się wychylasz, zaraz ktoś to ukarze. I to jest właśnie stara wersja ciebie, która widzi zmianę jako zagrożenie. Nie dlatego, że nienawidzi twojego rozwoju, tylko dlatego, że ma starą mapę. I wyjście poza znane równa się niebezpieczeństwu. I teraz najważniejsze. Kiedy zaczynasz coś zmieniać, ta część naturalnie się aktywuje. I to nie jest dowód, że się do zmian nie nadajesz. To jest dowód na to, że coś się naprawdę ruszyło. I problem pojawia się, kiedy zamiast zrozumieć ten mechanizm, zaczynasz się z nim identyfikować. Jestem sabotażystą. Zawsze wracam do starych schematów. Widocznie już tak mam. Zamiast pomyśleć, o, to stara część mnie panikuje, bo robimy coś nowego. I wtedy mówisz sobie, jestem beznadziejny, beznadziejna. I wtedy stara wersja wygrywa. I teraz nazwijmy po imieniu tego wewnętrznego sabotażystę. Wewnętrzny sabotażysta, żeby było jasne. To jest etykieta, ale nie postać z rogami. To skrót myślowy na wszystkie twoje mechanizmy, które odciągają cię od tego, co naprawdę chcesz. Jak on działa? Po pierwsze, na etapie decyzji. Masz impuls. Zapiszę się wreszcie na terapię, proces, sesję, porozmawiam z partnerem o tym, co mnie naprawdę boli, napiszę ofertę, podniosę ceny, wyślę C V i pojawia się zmęczenie, argumenty, że to nie ma sensu, teraz jest gorszy czas, nagłe inne obowiązki, które koniecznie trzeba zrobić najpierw. I sabotażysta nie krzyczy. On nie powie, nie rób tego nigdy. On będzie szeptał. Jeszcze nie teraz, zrób to później. Kolejny etap to działanie. Zaczynasz pierwsze spotkania, pierwsze nowe nawyki, pierwsze rozmowy, pierwsze dni inaczej i nagle zapominasz. Nie masz siły, jakimś cudem wracasz do starego. I pojawia się wewnętrzny komentarz. No widzisz, nie potrafisz być konsekwentny albo konsekwentna, więc po co było zaczynać?
I sabotażysta kocha takie zdania, bo on nie tylko zatrzymuje proces, ale jeszcze do tego buduje tożsamość. Jestem kimś, kto nie kończy. Jestem kimś, kto zawsze wraca do punktu wyjścia. Kolejny etap to etap postępu. I to jest najciekawsze, bo zdarza się, że naprawdę idzie ci dobrze. Czujesz zmiany, podejmujesz inne decyzje. Ktoś mówi, ale się zmieniłeś, zmieniłaś. I czujesz więcej mocy i wtedy nagle odpalają się stare lęki. Zaraz to stracę. Jak urośnie, to będzie bolało, jak spadnę. Jak pokażę, jaki jaka jestem, to ktoś mnie zrani. I sabotażysta czasem nie boi się porażki, on często boi się utrzymania sukcesu. Dlatego, że jest to kompletnie nowe, a nowe równa się nieprzewidywalne. I wtedy robi cokolwiek, żeby wyrównać do starej normy. Strzelisz gafę, odwołasz coś ważnego, wrócisz do starej relacji, zrobisz coś, o czym wiesz, że jest po staremu. I wewnątrz pojawia się dziwna ulga. No, już znowu jest tak, jak znam. Bezpiecznie, boli, ale znajomo. A ja chcę ci zaproponować inną perspektywę. Wyobraź sobie, że ten wewnętrzny sabotażysta to nie jest bandyta w środku ciebie. To jest strażnik, który ma bardzo starą instrukcję. I kiedyś dostał polecenie: twoim zadaniem jest robić wszystko, żebyśmy nie byli odrzuceni, wyśmiani, karani, zostawieni. I robił to, tak jak umiał najlepiej. Kazał ci być grzecznym, grzeczną, nie wychylać się, nie prosić, nie chcieć za dużo, brać na siebie winę i nie ryzykować. Ale dzisiaj świat się zmienił. Ty się zmieniłeś, zmieniłaś. Masz więcej zasobów, więcej świadomości, więcej narzędzi. Ale strażnik w środku wciąż jedzie na starej instrukcji. Więc kiedy mówisz, chcę rzeczywistości dwa zero, chcę większej bliskości, większych pieniędzy, większej wolności, on słyszy zagrożenie. Idziemy w miejsca, gdzie może zaboleć bardziej niż kiedykolwiek bolało. I robi to, za co został kiedyś wynagrodzony. Ściąga cię z powrotem w stare, czyli robi dobrze swojej starej roli. Tylko że ta rola jest już przestarzała. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że dopóki traktujesz go jak wroga, to będziesz próbował go zwalczyć albo próbowała go zwalczyć. A walka ze samym sobą albo z samą sobą zwykle kończy się tym, że jedna część ciebie wygrywa na chwilę, a druga zbiera siły do kontrataku. A można inaczej. Można zmienić kontrakt.
I to ćwiczenie, które teraz powiem, szczerze polecam zrobić na kartce, a nie w głowie. Chodzi o to, żeby zobaczyć, czego tak naprawdę boi się ta stara część ciebie. Uznać, że kiedyś naprawdę ci pomogła i jednocześnie nadać jej nową rolę w twoim życiu. A zatem weź sobie kartkę i długopis albo otwórz notatnik w telefonie. I na górze kartki napisz: mój wewnętrzny strażnik. W nawiasie możesz wpisać sabotażysta. Jeśli chcesz, możesz nadać mu imię. Może być serio, może być pół żartem, na przykład mały kontroler, pan bezpiecznie, generał ostrożności, a może strażniczka spokoju. Imię ma ci pomóc, żeby zobaczyć, że to jest część ciebie, a nie cały ty albo nie cała ty. I zadaj sobie pytanie, czym ta część mnie naprawdę pomagała mi przetrwać? I pomyśl o dzieciństwie, nastoletności, o wcześniejszych relacjach. I zapisz trzy, cztery, pięć zdań zaczynających się od dziękuję ci za to, że... I na przykład dziękuję ci za to, że pomagałeś mi nie wchodzić w konflikty, kiedy byłem albo byłam dzieckiem. Albo dziękuję ci, że nauczyłeś mnie nie pokazywać wszystkiego każdemu. To mnie kiedyś chroniło. Albo dziękuję ci, że byłeś przy mnie, kiedy czułem, czułam się totalnie samotny albo samotna. I to jest niezwykle ważny moment, bo zamiast robić z tej części siebie potwora, to widzisz, że ona to twój sojusznik z przeszłości. A teraz zrób sobie mały eksperyment i wyobraź sobie, że ta część mówi do ciebie i możesz zapisać sobie ten dialog. Na przykład ty pytasz tego strażnika, czego się boisz, kiedy chcę wejść w nowe? I strażnik odpowiada, boję się, że... I dokończ. Pozwól, żeby posypały się odpowiedzi. Pierwsze, które przyjdą ci do głowy. Nie cenzuruj, nie zastanawiaj się nad nimi za dużo, przynajmniej na tym etapie. To mogą być zdania typu boję się, że jak odniesiesz sukces, ludzie cię odrzucą. Boję się, że jak zaczniesz stawiać granice, zostaniesz sam. Boję się, że jak otworzymy relacje, to znów nas zranią. Boję się, że jak wreszcie pójdziesz swoją drogą, nie będziemy wiedzieć, jak nam żyć. Zapisz cokolwiek przyjdzie ci do głowy. Zapisz to wszystko. Pozwól, żeby ten głos się wypowiedział. To są prawdziwe lęki twojego systemu. Wcale nie głupie, tylko prawdziwe. Dużo prawdziwsze niż ci się wydaje. A teraz przejdziemy do sedna. Napisz na kartce nowy kontrakt albo nowa rola dla mojego strażnika. I wyobraź sobie, że możesz porozmawiać z tą częścią jak dorosły. Jak dorosły z kimś młodszym. Napisz kilka zdań, które zaczynają się od od teraz twoim zadaniem jest. Na przykład. Od teraz twoim zadaniem jest ostrzegać mnie, kiedy naprawdę wchodzę w sytuacje, w których ktoś przekracza moje granice. Ale nie blokować mnie za każdym razem, gdy robię coś nowego.
Od teraz twoim zadaniem jest pomagać mi wybierać ludzi, przy których mogę być sobą, zamiast trzymać mnie przy tych, do których jestem teraz przyzwyczajony albo przyzwyczajona. Od teraz twoim zadaniem jest przypominać mi o odpoczynku, kiedy przesadzam, zamiast zatrzymywać każdy ruch w stronę zmiany. I możesz dodać, że zmieniły się czasy. Ja też się zmieniłem, zmieniłam. Nie jesteśmy już tamtym dzieckiem, które nic nie mogło. A później podpisz się swoim imieniem i nazwiskiem. Tak jakbyś naprawdę podpisywał albo podpisywała nowy kontrakt. To jest niezwykle istotne. A na koniec wybierz jedną sytuację, w której twój wewnętrzny sabotażysta najczęściej cię zatrzymuje. I być może to jest rozmowa o pieniądzach, powiedzenie nie konkretnej osobie, wysłanie wiadomości w sprawie procesu pracy, współpracy, pójście na spotkanie, którego się boisz. I zapisz. Następnym razem, kiedy w tej sytuacji poczuję, że stara wersja mnie chce mnie zatrzymać, zatrzymam się na trzy oddechy i przypomnę sobie mój nowy kontrakt. I uwierz mi, to nie jest magia, ale to będzie nowy nawyk. Możesz nawet zapisać jedno zdanie, które wtedy powiesz do siebie. Widzę cię, stary strażniku. Dziękuję, że chcesz mnie chronić, ale teraz zrobimy to inaczej. I potem zrobisz mały krok po nowemu. Nie heroiczny skok, tylko mały krok. Bo właśnie tak buduje się rzeczywistość dwa zero. Jeśli słuchając tego odcinka poczułeś, poczułaś, że wcale nie jesteś leniem, który wszystko sabotuje, tylko masz w środku część, która kiedyś naprawdę miała cię chronić i że ta część dzisiaj po prostu nie umie inaczej, to chcę, żebyś na chwilę poczuł albo poczuła ulgę. Serio. Wcale nie jesteś zepsuty albo zepsuta. To twój system działał najlepiej, jak umiał w warunkach, w których był. Ale od pewnego momentu to już nie jest naprawianie dzieciństwa, to jest decyzja dorosłego. Czy dalej pozwalam starej wersji mnie pisać scenariusz mojego życia? Czy może uczę się ją przesuwać do nowej roli? I to jest proces. Nie zrobisz tego jednym podcastem, jednym ćwiczeniem albo jedną sesją, ale każde widzę cię, strażniku, i wybieram inaczej jest krokiem w stronę twojej nowej tożsamości. Jeśli czujesz, że masz już dość wiecznego wracania do starego, jeśli widzisz, jak działa twój sabotażysta i potrzebujesz, żeby ktoś przeszedł z tobą przez ten proces, krok po kroku, z poziomu podświadomości, ciała, decyzji, to w opisie odcinka znajdziesz informacje o mojej pracy indywidualnej i o procesie Rzeczywistość dwa zero, o programie grupowym, który rusza dziesiątego stycznia.
I to nie jest przestrzeń dla kogoś, kto chce jeszcze jednego motywacyjnego kopa. To jest miejsce dla ludzi, którzy mówią: widzę już, jak działa moja stara wersja, jestem gotowy albo gotowa przestać dawać jej stery. A nawet jeśli na tym etapie zostaniesz tylko z kartką, na której zapisałeś, zapisałaś swój nowy kontrakt z wewnętrznym strażnikiem, to pamiętaj, że to już jest pierwszy moment, w którym przestajesz traktować siebie jak wroga, a zaczynasz ze sobą rozmawiać, jak z kimś, kto jest po twojej stronie. A ja bardzo dziękuję Ci za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie, cześć.